Tomasz Misiak, zapraszam bardzo serdecznie na dzisiejszą rozmowę. W naszym studiu pan Zbigniew Binek, radny klubu Zielona Razem, ekonomista Uniwersytetu Zielonogórskiego, ale od sportu sobie zaczniemy.
Dzień dobry.
No, tak, tak, taki jest dzień, że dzisiaj wypadałoby zacząć od tego.
No chyba tak, no taki jest dzisiaj dzień wyjątkowy, że my musimy.
Polacy wczoraj remisują z Niemcami. Remis, no, który daje nam punkt, bardzo ważny punkt.
Świetny wynik.
Nie będzie darmowych zakupów w Słubicach, wie pan. Tam jeden z mieszkańców, który prowadzi sklep warzywniczy, powiedział, że jeśli Polacy zwyciężą w tym meczu, to u niego dzisiaj można było ogórki, ziemniaki, marchewki, wszystko na kilogramy brać za darmo. No, niestety do Słubic nie pojedziemy po ziemniaki.
Nie, nie, nie słyszałem o tym, ale no w takim razie y, wilk syty i owca cała, czyli będzie mógł zrobić jakiś utarg w takim razie. Jeśli chodzi o mecz, no to jak najbardziej sukces z tego tytułu, że jest to punkt z mistrzami świata, tak? Wiadomo, że no, chyba nikt nie spodziewał się, że będziemy drużyną dominującą.
I nie byliśmy.
Nie, nie byliśmy, nie byliśmy. Natomiast chyba mieliśmy więcej sytuacji takich, z których mogła paść bramka. Szczególnie Arkadiusz Milik miał dwie takie czyste, potem jedno podanie od Lewandowskiego z rzutu wolnego, gdzie ta jego lewa noga powinna zakręcić tę piłkę w stronę bramki, niestety nie trafił.
Dzisiaj w R M F-ie był felieton, w którym felietonista mówi, że jest przynajmniej jeden Polak, który w tej chwili na pewno Milika nienawidzi. Jest to człowiek, który postawił, uwaga, dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych na zwycięstwo Polski.
O, proszę.
No i...
No pewnie takich osób jest więcej, ale, ale to trzeba docenić jednak wkład włożony również przez Arkadiusza Milika. To była walka. To, to, ja początkowo jak oglądałem mecz, to byłem trochę, znaczy nie trochę, bardzo zdenerwowany z tego tytułu, że Niemcy mogli wchodzić na naszą połowę i nie było takiego pressingu. Natomiast to chyba była celowa taktyka trenera Nawałki, że nasi cofnęli się gdzieś tam na trzydziesty metr i tam faktycznie oni nie mieli sytuacji. Proszę zauważyć, przez cały mecz nie mieli stuprocentowej sytuacji.
No,
Także Lewandowski, Fabiański. Fabiański jest zawodnikiem, który ma równą formę.
Fabiański zdecydowanie. Wiele, wiele osób się zastanawiało, jak zagra.
E, tak, bo, bo wiele osób mówi Szczęsny, Szczęsny.
Tak.
Natomiast Szczęsny ma niektóre mecze wyśmienite, natomiast zdarza mu się, że popełnia błędy również takie, które kończą się czerwoną kartką.
Tak.
Fabiański jest naprawdę bardzo równy. To jest, to jest jego olbrzymia zasługa.
No trzeba przyznać, trzeba przyznać, że, że akurat dobrze, że mamy e, na tej pozycji takich zawodników, którzy będą grali na podobnym poziomie.
Jego taka cecha pozytywna. Oczywiście, oczywiście.
Tak?
Również Boruc, który kiedyś miał wpadki, ale ostatnio jest w wysokiej formie, także tylko się cieszyć.
Oczywiście.
Po zakończeniu meczu od razu rozgorzała dyskusja na mediach społecznościowych, że już mamy awans. Pośpieszył się radny Budziński, pisząc, że na pewno mamy drugie miejsce, co jest nieprawdą, co jest nieprawdą, bo e, możemy mieć trzecie miejsce, ale to trzecie miejsce chyba będzie nas premiowało.
No nie, tutaj to oczywiście, tutaj absolutnie może jeszcze różnie wyglądać.
Zależy, jak się ułoży sytuacja w innych grupach. Natomiast teoretycznie trzeba pamiętać o tym, że nawet mając sześć punktów w innej grupie, można mieć trzecie miejsce. Bo jest osiemnaście punktów do rozdziału, jeżeli jedna drużyna ma zero, to inne trzy mogą mieć po sześć.
Tak, tak. Oczywiście. No i należy pamiętać o tym, że gdyby udało nam się we wtorkowym spotkaniu z Ukrainą wygrać, gdybyśmy wyszli z grupy, ale jest szansa, że w tym turnieju jeszcze zagramy z Niemcami.
No to wiadomo, co najmniej drugie miejsce. Tak, tak.
Pewnie nie chcielibyśmy tego, bo jak sądzę, niemiecka drużyna, jak zawsze drużyna turniejowa, będzie się rozpędzać z meczu na mecz. Czym wyższa stawka, tym te drużyny światowej klasy, no tak można mówić przecież o mistrzach świata czy o drużynie niemieckiej, chociażby patrząc na gwiazdki, które mają na koszulkach.
Dokładnie.
Oni się rozpędzają, wtedy grają jeszcze lepiej. Tutaj mam wrażenie, że wczoraj Niemcy zagrali trochę zachowawczo, że, że nie chcieli stracić bramki, bo wiedzieli, że potem Polacy się zamurują i już nic nie zrobią, a bali się tego Lewandowskiego, który, który jest w ataku.
Me, mecz był raczej czysty. Szkoda, że sędzia nie dał żółtej kartki na samym początku Khedirze, bo się należała za taki faul, bo wtedy za chwilę zrobił drugi na kartkę i wtedy byłaby czerwona.
Tak. No, może, może nie byłoby tego drugiego faulu, tak?
No, to był początek meczu.
No to, no to też różnie bywa.
No, no być może, być może, ale wtedy może byłaby lepsza akcja, bo to był ten faul na Miliku, który wychodził na czystą pozycję.
No, tak czy inaczej, mamy punkt.
Natomiast jakbyśmy tak dalej dyskutowali o różnego rodzaju scenariuszach, nie powinniśmy na to patrzeć, ale jeżeli byśmy dyskutowali, to wiadomo, że jeżeli zremisujemy z Ukrainą, to na pewno mamy drugie miejsce. Nie pierwsze, nie trzecie, na pewno drugie. Co by nie było. Co by nie było.
I wtedy, i wtedy na pewno wychodzimy z grupy. Jak będzie, zobaczymy.
Ale trzeba pamiętać o tym, że z Ukrainą nie będzie łatwy mecz. Z tego tytułu, że Ukraińcy już na pewno nie wyjdą, bo mają zero punktów, mają na pewno czwarte miejsce.
Nigdy nie grało nam się łatwo.
Natomiast y, pamiętamy, jak my, Polacy, niestety niegdyś w różnego rodzaju dużych turniejach trzeci mecz był o nic, no bo już na pewno nie wychodziliśmy i wtedy graliśmy o honor, rozluźnieni jesteśmy wtedy.
Niemalże zawsze na dużych turniejach, tak. Tak, tak.
Y, trener wystawia tych młodszych, którzy nie, nie mieli okazji wejść.
Poza tym piłkarze chcą się, chcą się pokazać, tak.
Oni się udowadniają, oni chcą udowodnić i wtedy jest to trudny mecz, bo z tego tytułu, że ta druga drużyna gra na całkowitym luzie.
No i Ukraińcy na pewno będą stawiali opór, więc pokażą, że też potrafią grać w piłkę, oby Polakom się udało. Dobra, kończymy z piłką nożną.
Jak najbardziej.
Może jeszcze nam się uda do końca tych mistrzostw o piłce nożnej porozmawiać. Teraz o ekonomii. Już za kilka chwil na Uniwersytecie Zielonogórskim między innymi będzie profesor Dariusz Rosati z krótkim wykładem, wszystko połączone z końcem studiów mechanizmy funkcjonowania strefy euro. Ostatnia edycja, przynajmniej na razie, ostatnia edycja tych studiów.
To prawda.
Ci, którzy mieli okazję studiować, wiedzą, że jakie to były studia, kto gościł tutaj, jak były prowadzone zajęcia, więc, więc tutaj na pewno uczelnia trochę traci, tak mi się wydaje, że, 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 tak, że kończy się taki kierunek.
Myślę, że dosyć mocno, tak. I, i, i traci i uczelnia, i traci trochę, ja bym powiedział, wizerunek N B P, bo jeżeli ktoś się przyjrzy, jeżeli N B P uzasadniło hmm, zakończenie tych studiów podyplomowych w całej Polsce, a było edycji siedem, tym, że Ministerstwo Finansów zlikwidowało takie stanowisko pełnomocnika rządu do spraw wprowadzenia euro, to tym bardziej chyba N B P jako bank niezależny powinien edukować społeczeństwo w zakresie wspólnej waluty z tego tytułu, żeby społeczeństwo mogło wypowiadać się na temat ewentualnego wejścia Polski do strefy euro na podstawie argumentów, których dzisiaj nie mają, jeżeli nie mają tej wiedzy. Także jest to smutne. No, wracając do wykładu, no dzisiaj serdecznie zapraszam Państwa na godzinę jedenastą. Lepiej być chwilę wcześniej, bo pomimo, że jest to największa aula na uniwersytecie na ulicy Podgórnej, to pewnie miejsc może nie być, jeżeli przyjdzie się o jedenastej, a nie ma co się spóźniać, bo wykład będzie krótki.
Tak się umówiliśmy z profesorem Rosatim, żeby ten wykład trwał z pół godziny, roboczy temat budżet strefy euro, natomiast później będzie seria pytań. Także to może być ciekawe, jeżeli będzie jakaś dyskusja.
I miejmy nadzieję, że będą to pytania dotyczące przede wszystkim strefy euro.
Tak, tak, żeby, żeby nie były pytania.
Przecież nie zapominajmy, że pan profesor Rosati jest euro, eurodeputowany.
Yy, tak, natomiast my zapraszamy profesora Rosatiego, bo nie po raz pierwszy mamy z nim styczność, tylko jako wybitnego ekonomisty. Nigdy nie wprowadzamy polityki w mury Uniwersytetu Zielonogórskiego. Bardzo sobie cenimy jego wiedzę z zakresu ekonomii.
No ale tak się składa, że ci najwybitniejsi ekonomiści w naszym kraju mieli lub mają epizody polityczne w swoim życiu. Jeśli spojrzeć na tych profesorów, którzy pojawiali się podczas kolejnej edycji, każdej kolejnej edycji tych studiów, o których mówimy, no to przecież był i profesor Belka, tak.
To prawda. Tak, mieli styczność. Był Petru, który nie był politykiem, a dzisiaj jest.
By, nie był jeszcze wtedy.
Był profesor Kołodko, który również był ministrem finansów.
Był potem, tak.
Natomiast ja bardzo cenię profesora Rosatiego z tego tytułu, że on nigdy o polityce nie mówi w trakcie wykładów na, w murach uniwersyteckich. Kiedyś mu wręcz za to podziękowałem, bo pierwszy wykład taki mieliśmy, że chyba była, był moment kampanii, ja nie chciałem w tym momencie, a tak, a wykładowca ani jednego, ani jednego słowa o wyborach jakichś do Europarlamentu.
No to też świadczy o, o klasie wykładowcy.
Ja mu za to podziękowałem, na co on skwitował, ale to normalne, ja jestem na uniwersytecie, ja tutaj mówię o ekonomii.
No i bar- bardzo dobrze, że tak będzie.
Rozdziela to, także, także to jest olbrzymia cecha pozytywna.
O godzinie jedenastej, tak.
A później, jeżeli ktoś byłby jednak zainteresowany, bo po serii pytań, po, po dyskusji profesor Rosati będzie wręczał dyplomy naszym studentom, sześćdziesięciu osobom, więc jak ktoś by, by chciał zobaczyć, jak ci nasi studenci są zadowoleni z tych studiów, proszę ich pytać o to, czy studia są potrzebne, czy warto było na te studia się zapisywać, no bo to oni tak naprawdę są najlepszymi recenzentami tego. Poza tym stworzyliśmy, tak, również będzie monografia, będzie książka z tych studiów, również jeden ze studentów napisał artykuł, także to nas bardzo cieszy.
No, to było robione dla nich przede wszystkim. No to teraz przeniesiemy się na Chynów. Tam przez cały czas trwa walka, tak chyba należałoby to określić. W kategoriach lekkosportowych walka o podwórko Nivea, o plac zabaw duży, nowoczesny, który, który może powstać właśnie w Zielonej Górze. Do tej pory nie udało się wygrać jeszcze w tym konkursie, jeśli chodzi o jakąkolwiek lokalizację w naszym mieście. Mamy lokalizację, pniemy się po szczebelkach, tych głosów jest coraz więcej. Można głosować oczywiście przez stronę internetową zupełnie darmowo, nie ma tu żadnych es em esów płatnych czy czegoś tam. No a szansa jest na to właśnie, że to podwórko powstanie.
To prawda, mamy już chyba ze sto trzydzieści tysięcy głosów, jest to olbrzymia ilość, natomiast no, to głównie Chynowianie głosują i to jest smutne, że nie cała Zielona Góra.
To jest jeszcze niecały miesiąc temu mówił pan, że gdyby każdy zielonogórzanin oddał jeden głos, no to sto trzydzieści tysięcy to już prawie, prawie jest to.
O tak, tak. Chociażby jeden, to, to jesteśmy. Tak, tak. Natomiast to nie gwarantuje cały czas nam tego miejsca premiowanego. Yy, Może przypomnę, że ponad dziewięćset lokalizacji jest w Polsce. dwadzieścia lokalizacji wygrywa plac zabaw, który wybuduje firma Nivea.
Mamy osiemnaste miejsce. Także na tę chwilę łapiemy się na, na, na tę budowę. Natomiast wiem, do końca czerwca, do końca czerwca, a wiemy, że ostatni dzień, może nawet kilka ostatnich dni może być dniami cudów.
A do kiedy trwa głosowanie?
Musimy się na to przygotować, więc mobilizujemy się bardzo, ażeby, ażeby tych głosów codziennie było coraz więcej. Tak? Kiedyś napisałem na mediach społecznościowych, rozpędzamy się jak Pendolino, może nie to Pendolino w Polsce, ale ogólnie jak pociąg Pendolino, coraz szybciej, coraz szybciej, coraz więcej tych głosów oddajemy, ale taki apel dla, do wszystkich zielonogórzan, którym le, leży na sercu dobro naszego miasta, ażeby zagłosowali, żeby gdzieś tam znaleźli w ciągu dnia tą minutę, ażeby oddać głos na lokalizację zielonogórską, bo wtedy wygramy. To, to będzie ewenement w skali kraju, ponieważ na ileś różnego rodzaju konkursów organizowanych w ramach Podwórko Nivea nigdy duże miasto nie wygrało, bo jednak ta społeczność wielkomiejska nie potrafi się tak zintegrować jak miejska jakaś tam, mniejsza wiejska.
No powiem, powiem panu szczerze, że prawdopodobieństwo, że ja ze swoimi dzieciakami pojadę na Chynów na plac zabaw jest znikome, powiem szczerze.
Jest mały, chociaż oczywiście ten plac zabaw będzie ogólnodostępny dla wszystkich zielonogórzan.
Naturalnie. Naturalnie.
Także mamy nadzieję, że jeżeli byśmy wygrali, to będziemy również gościli e, mieszkańców całej Zielonej Góry, tej dużej Zielonej Góry, Zielonej Góry pięknej. I wydaje mi się, że mógłby być to też pewien impuls, bo jeżeli się okaże, że Zielona Góra może w tym, w tym konkursie wygrać, to ja bym chętnie widział za rok kolejną lokalizację i od razu z góry mówię Państwu, bo jestem po rozmowach z Chynowianami, oni pomogą tej lokalizacji również w głosowaniu.
A,
Także dzisiaj Chynów, za rok, proszę, szukajmy lokalizacji w Zielonej Górze, gdzie chcecie plac zabaw.
a biorąc pod uwagę to, że mieszkańcy Chynowa potrafią się zmobilizować, co pokazali przy okazji głosowań w budżecie obywatelskim, ja mam wrażenie, trzymam kciuki, myślę, że uda się zrobić to podwórko i to rzeczywiście może być impuls dla wszystkich innych do tego, że w Zielonej Górze się da startować w tego rodzaju konkursach.
A to prawda.
Ludzie czasami po prostu nie wierzą w jakieś takie konkursy, w których coś ktoś daje niby za darmo.
To prawda. To, to, to niestety... To niestety wymaga wielu poświęceń przez kilka, kilkanaście rodzin chynowskich. Gdyby to się nieco bardziej rozłożyło na Zieloną Górę, to znacznie łatwiej byłoby w takim konkursie wygrać i poszczególne rodziny chynowskie by częściej jadały zwykły obiad, bo dzisiaj to raczej to jest coś odgrzewanego, bo nie ma na to czasu. Dzieci są w to też zaangażowane. Również dziękujemy tutaj szkole, która udostępnia nam, pomaga nam jak może w głosowaniu. Także jeszcze raz apelując, proszę o głosy, wygrajmy to, a za rok kolejna lokalizacja.
Pan też jest idealnym ambasadorem tej inicjatywy, bo mam wrażenie, że, że kiedy, <laughs> że tak, ale kiedy się widzimy, za każdym razem mówi pan podwórko Nivea, głosujcie.
Ja jestem tylko łącznikiem, ja jestem... Tak, bo, bo, bo dlaczego to jest ważne? Bo nie sztuką jest za każdym razem prosić prezydenta, żądać od prezydenta pieniędzy na różnego rodzaju inicjatywy. Jest wiele stowarzyszeń w Zielonej Górze. Są takie, które się pięknie nazywają jak upiększanie miasta. One tak naprawdę powinny wziąć na barki Wyszukiwanie takich konkursów, mobilizowanie i głosowanie i wygrywanie. To wtedy ja, ja widzę ta, ta, taki sens istnienia takich stowarzyszeń.
No wie pan, że zawsze jest tak, że sukces ma wielu ojców. Kiedy coś się udaje, to, to większość osób będzie się pod tym podpisywać.
To prawda, to prawda. Mi to nie przeszkadza, ja, ja chętnie będę w dziewiętnastym szeregu, jeżeli to się uda, jako osoba, która się do tego przyczyniła, niechaj to będą inni, natomiast żebyśmy wygrali.
Pomysł wieży na Wzgórzach Piastowskich się panu podoba?
Yy, Jest to ciekawy pomysł, jest to ciekawy pomysł.
Wieży, o której mówił prezydent?
Oczywiście ja jako ekonomista patrzę od strony finansowej. Pytanie, ile to będzie nas kosztowało, ile będzie można środków unijnych na to pozyskać, bo to też nie jest tak, że środki unijne będziemy mieli, więc warto je wykorzystać, bo przepadną. Bo być może te środki unijne można byłoby przeznaczyć na jakąś inną inicjatywę.
Nie, no tutaj wiadomo jest, że jeśli ma się to wpisywać w cały proces rewitalizacji Wzgórz Piastowskich i tego miejsca przy Tatrzańskiej, to będzie to po prostu kolejny element obok toru saneczkowego, stoku igielitowego, boisk, które mają tam powstać i tak dalej, i tak dalej.
Tak, taka kompleksowość.
I ta wieża będzie po prostu taką wisienką na torcie, ale kto wie, czy ona dla wielu, gdyby powstała i była rzeczywiście zrobiona podobnie jak, jak chociażby ta w Czechach, no to byłaby atrakcją turystyczną i pewnie nie, nie tylko ci, którzy trenują jakiekolwiek sporty, wybieraliby się, żeby pooglądać panoramę Zielonej Góry, zwłaszcza że taka wieża jest czynna cały rok.
Dokładnie.
Panoramę miasta możemy podziwiać wtedy o każdej porze roku, czy będzie zima, czy będzie lato. Jeśli to będzie zrobione dobrze, funkcjonalnie, to rzeczywiście może to być atrakcyjne rzecz.
Yy, To, to, to jest właśnie szansa na to, żeby ewentualnie turystów, gdzie do każdej z rodzin przyjeżdżają goście, zaprowadzić, pokazać taką wieżę. To będzie na pewno atrakcja. Natomiast y, też widziałem na wpisie, y, na wpisach społecznościowych mnóstwo pozytywnych opinii. Więc jeżeli ktoś jest przeciwny temu, to fajnie, gdyby to teraz partykułował, bo później fajnie się krytykuje, że coś tam nie działa, coś tutaj nie tak miało być. Trzeba, trzeba byłoby się zastanowić, co zrobić, żeby było to po pierwsze bezpieczne, bezpieczna wieża, żeby jak naj, nie najwięcej kosztowała. No i później, żeby również obsługa tej wieży nie była zbyt kosztowna, no bo tak, ktoś musi pilnować. Jak pilnować, to trzeba, trzeba wprowadzić bilety, czyli też coś takiego logistycznego należałoby tutaj zaproponować. Ja pamiętam, jak niegdyś palmiarnia miała bilety wstępu i wtedy było bardzo mało osób, ta palmiarnia kiepsko funkcjonowała. Teraz, kiedy jest ona otwarta, znacznie więcej gości przychodzi i tak naprawdę częściej siadają, zjedzą loda, a może wypiją kawę i utargi są większe.
No ja mam wrażenie, że cały, że cały czas są ludzie w palmiarni.
Także pomysł jak najbardziej fajny, diabeł tkwi w szczegółach. Pytanie, tak jak powiedziałem, ile to będzie kosztowało i jakim kosztem chociażby, nie wiem, wycięcia ilu drzew, tak? Bo jeżeli to będzie... Bo jeżeli chcemy ten stok narciarski, no to teraz pytanie, gdzie będą potencjalni korzystający z tego stoku parkować? Jeżeli zimą gdzieś daleko będzie parking i dzieci z tym całym sprzętem, osprzętem ciężkim będą miały dojść do Tatrzańskiej, to będą już zmęczone. Lepiej byłoby, żeby tam podjeżdżała albo jakaś kolejka, albo jakiś parking zrobić bliżej. Tylko, tylko to jest kwestia ingerencji w las.
No właściwie Tatrzańska zawsze funkcjonowała w ten sposób, że nawet fakt, że dawno temu nie było aż tak dużej ilości samochodów, tak? I mało kto
No pan prezydent ma bardzo ciekawe wizjonerstwo, jeśli chodzi o tamten obszar.
ze sprzętem, ale można zaparkować spokojnie pod amfiteatrem, Założyć narty i nawet pomiędzy drzewami zjechać do Tatrzańskiej.
O, może, może i tak.
I nie, nie ma wielkiego problemu. Zawsze tak się działo. Ci, którzy chcą zejść sobie, to schodzą i przypinają narty na drzewo.
Także fajnie, że pomysł wypłynął teraz, że można na ten temat dyskutować, bo fajnie, jeżeli każdy zielonogórzanin zobaczy ewentualnie szanse i zagrożenia związane z tą inwestycją, bo to może jak gdyby zaważyć na decyzji. Więc teraz, nie w momencie, kiedy będziemy realizowali.
Na razie o niej mówimy też mocno hipotetycznie, tak? Bo pamiętamy tylko ten taki wstępny szkic tego, jak mogą wyglądać Wzgórza Piastowskie, przedstawiony już dobrych kilka miesięcy temu, ale za moment będziemy mieli zorganizowane konsultacje z prawdziwego zdarzenia właśnie tam, w tym miejscu na Wzgórzach Piastowskich i wtedy, proszę bardzo, ludzie będą mogli się wypowiedzieć.
Tak, oczywiście, oczywiście. I, i, I tak to powinno się odbywać. I bardzo bym tutaj też apelował do mieszkańców, którym ewentualnie taki pomysł jak najbardziej się podoba, żeby też swój głos w dyskusji takiej podawali, bo to często jest tak, jak komuś się podoba, to ktoś mówi, a no to jest fajne, więc nie muszę się wypowiadać. Natomiast wtedy kilku przeciwników danego pomysłu się wypowiada, jest głośno w mediach i, i wtedy to jak gdyby ten taki prawdziwy obraz zaciera.
No zobaczymy, jak to będzie. Na konsultacje pewnie poczekamy sobie jakiś czas. Na razie wiem, że delegacja urzędników i radnych wybiera się, aby obejrzeć inwestycję zrealizowaną właśnie taką, związaną z wieżą, z wieżą widokową. Jest ich kilka w niedalekiej w sumie odległości od Zielonej Góry. Pojadą, dowiedzą się, zobaczą, obejrzą.
O właśnie, czyli jeżeli, był, jeżeli pierwszym krokiem byłoby to, czy w ogóle taka wieża powinna być, no to drugi krok to powinno być wybór alternatywy. Kilka wież, które moglibyśmy tak. wykorzystać, kilka lokalizacji, żeby to i y, odpowiedni teren był, tak, żeby...
No z Robertem Sapą, kiedy wczoraj tutaj rozmawiałem, on mówi, wieża fajnie, a może jeszcze taka kawiarenka. Mówi, marzyłoby mu się coś na wzór tej, która jest na przykład na wieży e, telewizyjnej w Berlinie.
Mhm. O, na Aleksanderplatz.
O, obracana, tak, obracana kawiarenka.
E, jak najbardziej, tylko że pamiętajmy, kto ma prowadzić tą kawiarenkę. Jeżeli ma to prowadzić inwest, właśnie, czyli podmiot prywatny, no to on nie będzie tego prowadził, jeżeli nie będzie miał utargu.
No miasto nie będzie tego prowadzić.
Jeżeli natomiast będą chętni do odwiedzania i do spożytkowania czegoś tam, skosztowania, to jak najbardziej będzie to opłacalny biznes i miasto również będzie miało kolejną korzyść z wynajmu takiej powierzchni.
No dlatego trzeba myśleć już w fazie projektowej o tych wszystkich rzeczach.
Oczywiście wszystko można związać. Kwestia właściwej organizacji.
Zbigniew Binek, radny klubu Zielona Razem, był dzisiaj naszym gościem. Dziękuję panu bardzo serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.